Cześć Tomuś, gdzie lecisz?
Cześć. E, jadę właśnie na jazdę regulacyjną Mustangiem po, in-, po założeniu instalacji gazowej.
A pokazałbyś, jak to przyspiesza na gazie?
Oczywiście, wsiadaj.
Dobra, to lecimy.
Teraz, tak jak obiecywaliśmy, pokażemy Państwu przyspieszenie tego auta już na instalacji gazowej. Wiadomo, że około pięćdziesiąt procent oszczędności teraz będzie generowało te przyspieszanie niż na benzynie.
No tak. To co, lecimy, tak? No powiem Ci, Tomek, że to lata na tym gazie. Warto jest zagazować auto, co? W Energy?
Warto.
To co, zapraszamy do kolejnej części.
Zapraszamy.
Nie, do, do kolejnej części zapraszamy filmu, nie?
Tak, zapraszamy na kolejną część filmu. A teraz zapraszam na prezentację tego, jak to wszystko wygląda pod maską, jak to się prezentuje.
No to pokazuj, co tam, Tomek, założyłeś. Wszystko jest widoczne, czy poukrywałeś coś?
Na życzenie klienta jest to zrobione ze smakiem, żeby nie rzucało się za bardzo w oczy.
Mhm.
A więc tak, zaczynamy sobie od filtra fazy ciekłej.
Widoczny.
Widoczny, mamy go z dobrym dostępem, żeby wiadomo, serwis nie zajmował tutaj jakoś zbyt wiele czasu. Widoczne mamy też oczywiście wtryskiwacze gazowe.
Aha.
Nie ma żadnej osłony na silniku, także muszą być widoczne. W przedniej części pojazdu mamy delikatnie schowany reduktor.
Okej, widzimy.
Filtry fazy lotnej ulokowane pod zbiorniczkiem też, żeby nie rzucały się w oczy.
Genialnie.
I cała centrala od instalacji gazowej przy akumulatorze schowana, tak żeby nie było jej za bardzo widać.
Schowana.
Dodatkowo mamy widoczne bezpieczniki od instalacji i złącze diagnostyczne.
Mhm. No dobra, coś kojarzysz? Jakieś oszczędności, coś yy, tego auta?
Yy, oszczędności na dzień dzisiejszy w tym aucie będą wynosiły na sto tysięcy kilometrów około pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Także moim zdaniem bardzo spoko, opłacalna inwestycja w takie auto.
To sporo, co? Mhm.
Także zapraszamy do Energy na montaż takich instalacji.
To co, lecimy teraz do kabiny i pokażę, gdzie masz przełącznik, co?
Tak, tak. Dla zainteresowanych jeszcze dodam, że kwota takiej instalacji w takim aucie to pięć tysięcy osiemset złotych na dzień dzisiejszy.
Na dzień dzisiejszy oczywiście, tak?
Także zapraszamy wszystkie Mustangi do Energy. A więc tak, przełącznik z, na życzenie klienta zamontowany w nogach przy włączniku świateł przeciwmgłowych. Zwrot takiej instalacji nastąpi po około jedenastu tysiącach kilometrów, także moim zdaniem bardzo dobry wynik. Przejdziemy sobie teraz do wlewu, który został ukryty pod klapką, dokręcany i zobaczymy sobie jeszcze, jak został wykonany zbiornik.
No właśnie, jakiej pojemności, powiedz widzom?
Zbiornik tutaj na życzenie klienta pięćdziesiąt sześć litrów, podnosi podłogę, ale klient sobie tutaj wykona aranżację własną.
Aha. Okej. Jaki zasięg mniej więcej? trzysta pięćdziesiąt, czterysta, gdzieś tak będzie?
dwieście pięćdziesiąt trzysta kilometrów, mi się wydaje, że tyle powinien zrobić.
A, dwieście pięćdziesiąt.
To też zależy od nogi klienta, wiadomo.
Mhm. Czyli co, zapraszamy do Energy, takie furki?
Tak, zapraszamy jak najbardziej. Chętnie będziemy montować takie auta.